Cześć! Jeśli szukasz naprawdę dobrego programu do nagrywania ekranu, to koniecznie zobacz to wideo do końca. W tym wideo pokażę Ci możliwości oraz taki tutorial krok po kroku, jak korzystać z programu DemoCreator. DemoCreator ma mnóstwo funkcji A I, które przybliżę właśnie w tym wideo, dzięki czemu edycja takiego wideo jest po prostu szybka i bardzo efektowna. DemoCreator to także świetny wideo edytor, ale zaczniemy sobie od funkcji właśnie nagrywania ekranu. Tak więc możemy nagrać tylko ekran, a możemy też dodać właśnie, tak jak widzisz nade mną, moją postać. Gdy chcemy na przykład wyłączyć postać, wystarczy tutaj zaznaczyć ten checkbox. Podczas nagrywania możemy korzystać z wielu ciekawych właśnie elementów, chociażby właśnie zaznaczania. Mamy tu zaznaczanie eliptyczne, kwadratowe. Możemy podświetlać dane fragmenty, zaznaczać po swojemu, wyróżniać na przykład strzałkami, czy też nanosić chociażby tekst. Podczas edycji e, nagrywanego fragmentu możemy edytować zarówno ekran, który nagraliśmy, ale także postać, e, naszą postać, która tutaj właśnie jest. Mogę ją zmniejszać, e, zwiększać. Mogę chociażby właśnie, jak widzisz, wyciąć tło. Za mną jest akurat green screen, ale jeśli za tobą jest na przykład twoje pomieszczenie, nie ma problemu, ten program naprawdę dobrze wytnie tutaj tło. Możesz także, także wstawić swoje tła, dzięki czemu to wideo będzie wyglądało, jakbyś nagrywał naprawdę w jakimś studiu filmowym. Możemy również rozmazać tło. Teraz właśnie widzisz rozmazane tło, usuniemy rozmazanie i jak widzisz, masz z tyłu pomieszczenie, które zostało wgrane. Program DemoCreator pozwala nanosić między innymi dynamiczne napisy w języku polskim, na przykład, które zostaną wygenerowane automatycznie przez sztuczną inteligencję.
Cześć, w tym wideo pokażę Wam, jak korzystać z programu DemoCreator. Pokażę Wam, jak nanosić
Oprócz takich funkcji A I, o których Ci powiedziałem, czyli usuwanie czy zastępowanie tła, mamy też zamazywanie tła, usuwanie, zamazywanie danych fragmentów w naszym filmie, czy też różne filtry. Mamy też zakładkę przejścia, dzięki czemu możemy nadać dynamizmowi naszemu filmowi. Mamy zakładkę filtry, dzięki czemu możemy nanieść dany filtr na nasz film, dzięki czemu będzie wyglądał on jeszcze lepiej. W zakładce audio mamy mnóstwo efektów dźwiękowych, które możemy nanosić właśnie na nasz film. Program DemoCreator możemy wypróbować za darmo na stronie właśnie tak jak tutaj widzisz. Linkuję też link do DemoCreator w opisie tego filmu. Natomiast jeśli chciałbyś znaleźć ten program przez Google, wystarczy wpisać w wyszukiwarce DemoCreator i tutaj właśnie mamy link prowadzący do strony tego programu. Jeśli chodzi o ceny wersji płatnych, są bardzo, bardzo dobre, bo mamy już za sześćdziesiąt dolarów rocznie, czyli za niecałe dwie i pół stówki, naprawdę bardzo porządny program do montażu i do nagrywania ekranu. Ja na swoim YouTubie nagrałem i przeedytowałem ponad dziewięćset filmów, także w przeliczeniu na jeden film wychodzi naprawdę grosze. A teraz już pokażę, jak krok po kroku zacząć korzystać właśnie z programu DemoCreator. Aby zacząć korzystać z programu DemoCreator, wchodzimy właśnie na tą stronę, link przypomnę do tej strony w opisie tego filmu i klikamy opcję Try it for free. W tym momencie powinno zacząć się pobieranie programu DemoCreator na dysk. Należy właśnie odpalić instalację.
i zainstalować program. Możesz spróbować zupełnie za darmo skorzystać właśnie z tego programu. Gdy program jest zainstalowany, otwieramy go i mamy taką właśnie opcję New Recording, aby zacząć nagrywać ekran. I tutaj mamy taką wstępną konfigurację ustawień naszej pracy, gdzie będziemy nagrywać ekran monitora. Mamy zaznaczoną tutaj opcję Full Screen, czyli nagrywamy pełny ekran. Też widzisz tutaj moją postać. Tutaj właśnie mamy zaznaczoną opcję kamerka internetowa. Możemy to oczywiście dezaktywować. Możemy też już tutaj wstępnie skonfigurować nagrywanie tej, tej mojej postaci. E, możemy wybrać chociażby właśnie wygląd taki okrągły, czy też prostokątny. Możemy już na tym etapie chociażby usunąć e, tło, jak właśnie widzisz. Ja na razie nie będę tego robił. Ustawię chociażby tutaj nagrywanie w takim kółeczku. Mam podłączony mikrofon krawatowy zewnętrzny, więc tutaj ustawiam opcję właśnie tego mikrofona. Jeśli chcę, aby nagrywały się dźwięki systemowe, różne jakieś kliknięcia, jeśli w tle będą jakieś dźwięki, muzyka, no to oczywiście tutaj ustawiamy opcję Default System. Gdy wszystko jest ok, jeśli chodzi o te ustawienia, to klikamy opcję Rec. I tu mamy trzy, dwa, jeden, też widzimy skróty klawiszowe, między innymi do zapauzowania naszego nagrywania. I w tym momencie nagrywam właśnie ekran. Tutaj u góry mam taką belkę, gdzie mogę właśnie między innymi zapauzować nagrywanie, zacząć jeszcze raz, czy też właśnie zakończyć nagrywanie. Tutaj też widzę, widzisz, mam te opcje chociażby zaznaczania. Wybierzmy na przykład zaznaczenie eliptyczne. Gdy chcę, aby te zaznaczenie zniknęło, mówiąc krótko, tutaj jest taka opcja pędzelka, mogę dezaktywować. Weźmy teraz zaznaczenie prostokątne, również dezaktywujemy. Mamy tutaj, tak jak widzisz, różne strzałki. Możemy też nanosić tutaj na obszar ten roboczy tekst. Mamy też opcję własnych zaznaczeń, tak jak teraz właśnie widzisz. Możemy też wywołać taką tablicę, na której możemy właśnie chociażby pisać. I widzimy też tutaj chociażby opcję podświetlania, jeśli chcemy na coś właśnie tutaj zwrócić szczególną uwagę. Gdy wideo jest gotowe, wystarczy tutaj kliknąć właśnie Stop Recording. Po zatrzymaniu nagrywania zostajemy automatycznie przeniesieni do programu właśnie DemoCreator, gdzie możemy edytować utworzony przed, przed chwilą przez nas film. I tutaj mamy trzy takie właśnie ścieżki. Pierwsza ścieżka jest to ścieżka dźwiękowa, druga ścieżka jest to ta moja postać tutaj na zielonym tle i trzecia ścieżka, czyli nagrany przeze mnie ekran. Każdą z tych oczywiście ścieżek mogę edytować. Na początku zajmiemy się oczywiście tutaj moją postacią. Możemy sobie zmienić jej położenie, ustawimy sobie ją na przykład właśnie w prawym dolnym rogu i na przykład usuniemy tutaj tło. Aby usunąć to zielone tło albo nanieść nasze tło, wystarczy, że wejdziemy sobie tutaj w zakładkę efekty i mamy tutaj właśnie opcję A I Recognition. Łapię lewym przyciskiem myszy i nanoszę właśnie ten efekt tutaj na tę ścieżkę. I jak widzisz, już jest tło usunięte. Mogę te tło oczywiście tutaj podmienić. Zmienimy na przykład na to tło. E, mogę to oczywiście powiększyć moją postać, mogę ją sobie zmniejszyć. To wszystko tutaj Tak naprawdę zależy od Twojej fantazji. Teraz zajmiemy się tutaj właśnie edycją tej ścieżki. Pokażę Ci, jak chociażby tutaj nanosić różne przejścia, tak? Na przykład mamy tutaj właśnie ten pasek. Gdybyśmy chcieli tutaj na przykład w tym miejscu dać jakieś przejście, to tniemy tutaj właśnie ten film w tym miejscu, klikamy opcję Split i przechodzimy do opcji przejścia, czyli Transitions. I, i wybierzemy tę właśnie pierwszą opcję. Również łapiemy lewym przyciskiem myszy, nanosimy tutaj w to miejsce. Tutaj jak widzisz jest taka ta opcja, e, znaczy widać, że jest ta opcja aktywna i zobaczmy, co tutaj się stało na ekranie naszego monitora. Włączam właśnie play i jak widzisz mamy takie właśnie tutaj dynamiczne e, przejście, taki obrót, tak? Teraz pokażę Ci inny efekt, gdybyśmy chcieli, na, na przykład gdybyśmy chcieli dany fragment zamazać, jakieś są tam dane wrażliwe, to przechodzimy do zakładki efekty i tutaj właśnie mamy opcję mozaika, tak? Wystarczy, że tutaj właśnie złapię również lewym przyciskiem myszy i na przykład wstawię w to miejsce, które chcę sobie zablurować. To jest właśnie to miejsce, tutaj właśnie widzisz to o, przenosimy. Tutaj oczywiście możemy intensywność tego zablurowania zwiększać, zmniejszać i powiedzmy tak jest ok i tak właśnie to zostawimy. Zauważ, że jeśli tutaj przeklikiwuję się pomiędzy tymi zakładkami efekty czy też przejścia, to tutaj po lewej stronie też mam takie właśnie menu nawigacyjne. Jest to bardzo intuicyjne i zobacz, mamy na przykład efekty i mamy efekty zaawansowane, są też efekty chociażby właśnie zoomowanie. Możemy na przykład dany fragment powiększyć, tak? Weźmy na przykład zoomowanie właśnie w tym miejscu. I tutaj na tej ścieżce widzisz taki właśnie rąb niebieski, w tym miejscu właśnie jest to zoomowanie. Ja włączę tutaj właśnie teraz play, aby Ci pokazać i zobacz, widzisz, prawy dolny róg zostało tutaj naniesione takie powiększenie. Możemy też edytować sam kursor, na przykład weźmy, aby był on taki właśnie podświetlony takim żółtym kółkiem. Wystarczy oczywiście złapać lewym przyciskiem myszy, przeciągnąć i zobacz, już kursor tutaj widzisz jest taki żółty. Włączę play, aby pokazać Ci, macham sobie tym kursorem i on już jest właśnie taki na żółto. Możemy oczywiście wypróbować też inne funkcje. Tutaj się na chwilę wycofam. Tu właśnie mamy do tyłu, do przodu i wybierzmy opcję takiego kursorka. I teraz właśnie widzisz, że wszystko jest przyciemnione, a tam, gdzie jest właśnie myszka, mamy obraz podświetlony. Tych efektów, tych przejść tak naprawdę jest tutaj dziesiątki, jeśli nie setki, jest w czym wybierać. A to wszystko, tak jak mówiłem, od sześćdziesięciu dolarów rocznie, także cena tego jest naprawdę bardzo dobra. Mamy tutaj kolejną zakładkę, czyli zakładka tekst. Możemy nanosić tutaj właśnie tekst, chociażby dodać tekst na początku naszego filmu. Dodamy.
Przeciągając lewym przyciskiem myszy, przeciągniemy ten tekst, aby wyświetlał się na całej tutaj ścieżce naszego filmu. Czcionka oczywiście jest obrzydliwa, za chwilę ją sobie tutaj zmienimy. Mamy tutaj właśnie opcję i wybierzemy na przykład czcionkę Bebas Neue, bardzo dobra czcionka. I napiszemy w tym odcinku. Możemy oczywiście wybrać rozmiar tego fontu, zmniejszymy na przykład na czterdzieści pięć. Możemy ustawić obraz i jak widzisz, jest to bardzo szybkie, bardzo intuicyjne. Oprócz tekstu mamy tutaj też różne kształty, mamy też różne strzałki, możemy nanosić. Wybierzmy na przykład strzałkę w dany fragment filmu. Łapiemy lewym przyciskiem myszy, tworzy nam się nowa ścieżka i to również możemy sobie edytować, zmieniać tego położenie, obkręcać, obracać wedle uznania. Tutaj mamy zawsze widoczne cztery zakładki. Możemy tutaj właśnie podejrzeć pozostałe. Klikamy lewym przyciskiem myszy i tutaj chociażby właśnie widzimy filtry. Filtrów też jest naprawdę masa, także tutaj każdy fan obróbki wideo znajdzie coś dla siebie. Moje wideo oczywiście nie za bardzo nadaje się na nanoszenie filtrów, ponieważ jest to tutorial, gdzie nagrywany jest ekran. Natomiast oczywiście, aby skorzystać z danego filtra, wystarczy po prostu złapać i przeciągnąć na ścieżkę. Dalej mamy zakładkę audio, czyli dźwięk. I tutaj bardzo fajna jest opcja, ponieważ możemy tutaj nanosić różne efekty dźwiękowe. Też są one posegregowane według różnych kategorii. Twórcy tego narzędzia Wondershare DemoCreator od razu nam tutaj podpowiadają zakładkę hot, czyli gorące. No i dodajmy dźwięk na przykład Microsoft Windows, na przykład właśnie w tym miejscu.
Dać napisy w programie Wondershare DemoCreator.
Możemy odsłuchać, powstaje nowa ścieżka.
Napisy
Dźwięków posegregowanych jest naprawdę mnóstwo. Bardzo ciekawą opcją jest też w ogóle korekta audio naszej ścieżki. Aby to zrobić, należy właśnie kliknąć ścieżkę audio i tutaj po prawej stronie widzimy. Mamy tutaj chociażby właśnie korektę różnych pisków, trzasków, szumów, także wystarczy tutaj właśnie zaznaczyć opcję, dopasować opcję pod nasze wideo i naprawdę dźwięk jest już żyleta. Wśród tych bogatych opcji mamy też opcję stickers, czyli właśnie naklejki.
Democreator. Napisy dynamiczne, które zostały.
No i na przykład mamy zakładkę social media. Możemy właśnie w ten sposób wstawić tutaj naklejkę subscribe, aby zachęcić do subskrybowania naszego kanału. Zobaczmy, jak to wygląda. I mamy właśnie takie,
Cześć, teraz pokażę Ci, jak dodać napisy w programie Wondershare Demo.
taką animację. Mówiłem na początku tego wideo, że program DemoCreator umożliwia automatyczne wstawianie napisów w języku polskim. Świetna funkcja A I, ponieważ nie musimy tych napisów za przeproszeniem klepać z palca. Zrobi za, za nas to A I, wygeneruje je. Aby skorzystać właśnie z tej opcji, nanieść napisy, wystarczy tutaj właśnie wybrać opcję Captions. I tutaj mamy właśnie Auto Captions. E, możemy tę funkcję również wywołać z tego miejsca, klikając na ścieżkę, gdzie nagrywaliśmy ekran i tutaj mamy, mamy taką ikonkę, literkę T. Wystarczy kliknąć lewym przyciskiem myszy i również tę funkcję wywołamy. Jak widzisz, tutaj program już zobaczył, że w naszym filmie są napisy w języku polskim. Potwierdzamy OK i w tym momencie program właśnie szuka, znaczy szuka, nanosi teksty, generuje teksty, które wypowiedzieliśmy w filmie w formie napisów właśnie do naszego filmu, co za chwilę właśnie zobaczysz. Możemy te napisy oczywiście edytować. Mamy, one się tutaj już pojawiły. Możemy oczywiście te teksty tutaj wyśrodkować. Kliknijmy sobie lewym przyciskiem myszy i tutaj mamy opcję Style. Możemy zmienić chociażby font i wybierzemy sobie tutaj na przykład Raleway Bold. Możemy zwiększyć tutaj krój naszej czcionki na przykład na dwadzieścia siedem. Możemy chociażby zmienić kolor tła, wybierzemy na takie bardziej jaskrawe. Przezroczystość ustawimy na sto procent. Możemy też zmienić oczywiście kolor samego fontu. Ustawimy jaskrawy biały. Tutaj mamy tekst. Jeśli oczywiście ten program też nie jest idealny, tak, jeśli chodzi o te, o te generowanie tekstów, czasem coś źle sczyta z naszej mowy, wtedy należy po prostu kursorem kliknąć lewym przyciskiem myszy i przeedytować dany tekst. Ale ogólnie funkcja jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i możemy w ten sposób właśnie nadać dynamizmowi naszemu filmowi poprzez wstawienie właśnie dynamicznych napisów w języku polskim.
Napisy dynamiczne, które zostaną automatycznie wygenerowane.
Tak więc, tak jak mówiłem, możesz skorzystać z narzędzia DemoCreator zupełnie za darmo. Link do tego narzędzia oczywiście w opisie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeśli materiał podobał się, dał wartość dodaną w Twoim życiu. Daj łapkę w górę. Do następnego wideo. Trzymaj się. Cześć.